Słowami przywitał Państwa oczywiście Dariusz Szpakowski.
Ciekawy jestem, co pokaże nam dzisiaj zespół gospodarzy. Co sądzisz o nich, Włodek?
To prawdziwa przyjemność patrzeć na ich grę. Spisują się lepiej niż przypuszczano. Póki co kwalifikują się do gry w europejskich pucharach, ale to dopiero druga ćwiartka sezonu i wszystko jeszcze może się zdarzyć.
No i piłka dalej w grze po tej interwencji. Udane podanie. Efektowne to zagranie piętą. Ładna akcja. Marek Zień oddaje strzał. I wywalczyli rzut rożny. Troszkę nerwowo, ale udało się. Dobra okazja. No, wyręczył teraz bramkarza znakomicie. Przydałaby się wrzutka. Ale znakomicie! Brawa za to przejęcie w polu karnym. Ależ walka o piłkę. No, już blisko pole karne. Ładnie zapowiadał się ten atak, ale rywale odebrali piłkę. Ach, wydawało się, że a jednak przejął. Ależ walczą o piłkę. Piłkę przejmują rywale. Przeciwnicy przejmują. Jest gwizdek sędziego i zobaczymy. Nie czekali, piłka już w grze. Piłka poza linią boczną, wrzut z autu. Podał do partnera. I będziemy mieli wrzut z autu. Teraz Niedzielan. No, uderzając z tej odległości chyba nie spodziewał się, że zdobędzie bramkę. Odbita piłka od zawodnika opuściła boisko.
Robi się niebezpiecznie. Grając piłką zmuszają rywala do biegania i tracenia sił. Doskonale zagrał. Ach, szkoda. Ryzykownie, ale udanie. Ale znakomicie przechwycili teraz piłkę. Byłoby bardzo niebezpiecznie. Przekazał piłkę partnerowi. Zdążył w ostatniej chwili. Zdecydował się na strzał. Brawo! Gol! Arbiter nie przerwał gry. Nie odnieśli jednak korzyści, więc będzie rzut wolny. Mogą... Ależ ich przechytrzył, znakomita okazja! Andrzej Niedziela.
Spanikował, ale udało mu się wybić tę piłkę.
Owszem, wybili, ale tylko na moment odetchnęli. Znowu rywale atakują. Wspaniała wrzutka. Akcja powstrzymana. No, wślizgiem próbuje odebrać piłkę. jeden do zera, koniec pierwszej części spotkania. Właśnie drużyny rozpoczęły drugą połowę meczu. Seria pięknych podań. Próbuje teraz ślizgiem. No, fatalnie spudłował. Mogli podwyższyć prowadzenie. No, zastanawia się, czy nie strzelać. No, nic z tego nie będzie. Drużyna przeciwna odebrała piłkę. Marcin Kaczmarek. Po przejęciu jest szansa na szybki atak. No i kontra zastopowana.
O, udało mu się ładnie podać. Ładna akcja skrzydłem i szansa na dośrodkowanie. Dobre dogranie. Niecelne podanie i będzie aut. Mamy zmianę w drugiej połowie, niewiele do końca. Drużyna przegrywa i trener wie, że musi coś zmienić, inaczej nie odmieni losów tego spotkania. Niedziela. Blisko pole karne, może strzelać. Piłka w pole karne. Obronił, ale jest szansa na dobitkę. Przejęli piłkę, jest szansa na kontratak. Ładne dogranie. Pokazuje spokój, opanowanie, choć to było bardzo łatwe.
To bardziej było podanie niż strzał.
Piłka wzdłuż linii bocznej. Za chwilę wznowienie przy linii bocznej rzutem z autu. Coraz mniej czasu do końca, przegrywają. Słuszna decyzja trenera, decyduje się na zmianę. Dobre dośrodkowanie, ale dobra interwencja obrońców, przejęli piłkę. Ależ piękne wejście, ślizgiem dotknął piłki w powietrzu. Blisko już do bramki. Fatalnie zagrał i będzie aut dla rywali. Czas ucieka nieubłaganie, druga połowa, słuszna decyzja trenera, wprowadza jednego nowego gracza, może on poderwie zespół do walki. Popatrzmy, jak procentowo wygląda posiadanie piłki. Groźnie, ale zdążyli na czas. Mało czasu, ale wszystko może się jeszcze zdarzyć. I niedziela. Czy to będzie strzelał? Mamy bramkę, proszę państwa!
Zawodnik nie może podnieść się z boiska, ma problem z mięśniem. Ryzykowna, ale udana interwencja. Znakomita sytuacja. Czy to będzie? Tak jest! Rzut karny.
Znakomicie wykorzystana jedenastka.
Nie pomylił się i piłka w siatce.
Nie po raz pierwszy w tym meczu potwierdzają swoją dobrą postawę.
Teraz nikt już nie powie, że ma wątpliwości, komu należy się zwycięstwo. Marcin Kaczmarek. Ładne podanie. Out. Za chwilę rozpoczną od rzutu. A ładnie teraz ślizgiem próbuje. Może być groźnie. Spójrzmy, dośrodkowanie przejęte przez obrońcę. Końcowy gwizdek i koniec meczu.